Dzień dobry Państwu. W tej chwili zaprezentuję Państwu program Więźba 3D służący do określenia więźb płatwowo-kleszczowych. W oknie dialogowym naszego programu na rysunku widzimy zaznaczone poszczególne wymiary, które definiujemy w polach edycyjnych obok oraz nazwy poszczególnych elementów, z których składa się cała konstrukcja. Przekroje tych elementów określamy w tym miejscu. Wszystkie wymiary oraz przekroje podane są w jednostkach rysunkowych AutoCADa. Na uwagę zasługuje pewna zależność ilości krokwi oraz ich rozstawu. Możemy sobie określić rozstaw pomiędzy nimi. Ja tutaj ustawię na 500 i w tym wypadku widzimy, że program automatycznie oblicza nam, że na tej długości całej więźby przy rozstawie 500 jednostek ilość krokwi będzie wynosiła 16. Dla naszego przykładu wyrysujemy konstrukcję, która będzie miała 10 krokwi. I tutaj widzimy, że program obliczył nam automatycznie rozstaw pomiędzy nimi. Klikamy przycisk rysuj. Na rysunku wskazujemy miejsce wstawienia naszej konstrukcji, a program automatycznie wrysowuje cały model do rysunku. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że cała więźba zbudowana jest z obiektów typu 3D Solid, które bardzo łatwo poddają się w zasadzie obróbce przy pomocy dostępnych narzędzi w AutoCADzie. A więc bardzo łatwo możemy na przykład wyciągnąć jeden z nich, nadając mu dodatkowo wymiar 300 jednostek, wydłużamy go o 300 jednostek. Jak widzimy, program umożliwia nam dowolne edytowanie całej konstrukcji. Jeszcze tutaj dla przykładu może usunę sobie jedną z par słupów. Proszę bardzo, tak wygląda nasza wrysowana przed chwilą konstrukcja. No dobrze, dla przykładu jeszcze pokażę Państwu, skopiuję może sobie nasz przykładowy element obrazujący konstrukcję budynku i postaram się wrysować teraz drugą więźbę o nieco innych parametrach. Program w oknie dialogowym zapamiętuje nam wszystkie wybrane poprzednio parametry, dlatego na podstawie tych wszystkich wymiarów, które wybraliśmy poprzednio, zdefiniuję tylko wysokość na 2,5 tysiąca jednostek i w tym momencie zobaczymy już różnicę pomiędzy tą, którą wyrysujemy teraz więźbą, a tą poprzednią. Może jeszcze dla przykładu tylko naszego, żeby to było bardziej widać, zmniejszymy ilość krokwi do 4, albo niech będą 3. Dokonujemy analogicznej operacji, wskazujemy miejsce wstawienia więźby. Jak widzimy, program automatycznie wrysował nam drugą konstrukcję, która różni się wysokością oraz rozstawem krokwi. W ten sposób, wykorzystując ten program, możemy praktycznie dowolnie określać parametry i wymiary i wrysowywać dowolne konstrukcje o dowolnej długości, o dowolnej ilości krokwi według potrzeb, które każdy z nas ma inne. Dziękuję za uwagę.